Cześć, czy mieliście tak, że na przykład dwadzieścia lat temu był jakiś ulubiony serial, film, książka albo komiks, który na przykład był bardzo fajny, podobał Wam się, była to na przykład Wasza ulubiona seria, coś co bardzo lubiliście, minęło powiedzmy te dwadzieścia lat i wyszło to na nowo i strasznie zostało zepsute, bo nie było pomysłów i zrobiono to ewentualnie po to, by zarobić, by odcinać kupony, bo tytuł był znany. Znacie ten temat? Ja znam bardzo dobrze. A właśnie ostatnio sięgnąłem po coś, co właśnie wychodziło te dwadzieścia lat temu. Zostało przerwane. Teraz po tym czasie, w tym długim czasie zostało wznowione. A jest to produkt numer dwudziesty czwarty, którego redaktorem naczelnym jest Michał Śledziński, tak zwany Śledziu, który jest przy okazji autorem wielu historii właśnie w tym tomie. I muszę powiedzieć, że w przypadku produktu jest to naprawdę świetny powrót po latach. Mamy tutaj historię autorów, których mogliśmy czytać wiele lat temu, na które wciąż czekamy na dalsze dzieje, a mamy tutaj historie, które wychodzą aktualnie, na przykład Jeż Jerzy lub Wilku. Mamy tutaj naprawdę fajny zbiór krótkiej formy znanych autorów, jeśli ktoś lubi polski komiks. Mamy tutaj trochę publicystyki, tak więc jest sporo czytania. Ja rozłożyłem sobie czytanie na dwa dni, tak żeby nie czytać wszystkiego jednym haustem, żeby mieć jakoś takie właśnie podejście do tego, żeby zapamiętać coś z tych historii. I jest tutaj kilka naprawdę fajnych historii, które polubiłem. Na pewno wejście Smoka jest tutaj konkretne, bo, bo ten epizod tutaj z osiedla Swobody jest naprawdę konkretny, dobrze napisany, fajnie narysowany i przedstawiający taką historię, która mogła się wydarzyć. Szczególnie, że to są nawiązania do lat dziewięćdziesiątych, w których my byliśmy młodzi, w których żyliśmy, w których byliśmy nastolatkami, tak więc wiemy, że coś takiego się wtedy mogło wydarzyć. Mamy tutaj historie komediowe, mamy jakiś sci-fi, mamy horror taki westernowy, mamy dużo fajnych, krótkich historii, tak więc może siądziemy sobie na spokojnie, przekartkujemy trochę ten magazyn i zobaczymy, co on zawiera. Tak więc zapraszam na małą prezentację. Ok, to zaraz zajrzymy do środka, a pierwsze, na co chciałbym zwrócić uwagę, to cena, bo wynosi ona sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Jest to nawiązanie do starej ceny, tylko że niestety minęło te dwadzieścia lat, pieniądz trochę już ma inną wartość, tak więc ten przecinek przesunął się bardziej w prawo, bo stara cena wynosiła sześć sześćdziesiąt sześć. Teraz niestety mamy o wiele większą. Ok, tak więc zajrzymy do środka i zobaczymy, co tam jest.
Komiks zaczyna się od historii Śledzia, czyli osiedle Swoboda. Bardzo fajny epizod. W tej historii dostajemy wszystkich tych naszych głównych bohaterów, którzy kończą szkołę i spotykają się rok później. Nie będę wam opowiadał, o czym ta jest historia, ale naprawdę jest bardzo ciekawa, a można nawet powiedzieć, że dosyć dramatyczna. Te historie wszystkie, które są komiksowe, na dole mają takie paski, nazwane przez redaktora podpaski, które lepiej ich nie czytać w trakcie czytania komiksu, zostawić sobie na później. Ja czytałem tak, że czytałem kilka historii, wracałem sobie właśnie do tyłu i czytałem paski do każdej tej historii, robiąc sobie takie, bo naprawdę są tutaj fajne takie podsumowania tych historii, taki proces tworzenia tego, trochę gdzieś tam opowiadania o autorach. Tak więc na pewno nie czytać tego, kiedy kończy się stronę i przechodzić do paska. Na pewno tak nie robić, bo to będzie wybijało z rytmu. Ta historia osiedlowa jest chyba najdłuższą historią w tym komiksie, tak więc trochę ona nam zajmie, ale naprawdę jest wciągająca i naprawdę dobrze się ją czyta. Tutaj mamy później historię K R L-a, mamy tutaj komediową historyjkę. Nie jest ona za długa, ale dosyć fajna. Później mamy Jeża, Jerzego. Fajny komediowy epizod. Także myślę, że takim stałym fanom Jerzego na pewno się spodoba. Później mamy starszą historię od Bizona. Taka osiedlowa akcja. Też na pewno fajnie się to czytało. Taka po prostu osiedlowa filozofia. Tutaj mamy później przygodę Zdzicha i Wujasa w Grecji. Dosyć śmieszna. Oczywiście proste chłopaki jadą na wycieczkę. Mamy tutaj przygodę w samolocie, a później również na miejscu, kiedy docierają i zwiedzają tą Grecję. Później dostajemy historię od Fila. Mamy tutaj też bohaterów starszych historii, które Phil kiedyś tworzył. Mamy tutaj kotka i myszkę. Jest dosyć szalona ta historia. Tak więc jeśli ktoś zna scenariuszowe możliwości Phila, także może liczyć na szaloną lekturę. Tutaj mamy później Marka Lachowicza. Całkiem niedawno mogliśmy czytać jego komiksy, właśnie ta ostateczna przygoda Czopka Piotrka. Są dwie części, w przygotowaniu chyba jest trzecia, może za niedługo już będzie wychodzić. W tym roku na pewno ona wyjdzie.
Później mamy Wilka, superbohater oczywiście z komiksów, które cały czas wychodzą w takim w dużym formacie, oczywiście w czerni i bieli. Dosyć fajna przygoda, śmieszna. Tutaj mamy parę reklam, Pan Wiedźma, Warchlaki, Akt. Tak więc inne komiksy, ziny, magazyny komiksowe właśnie w postaci tego aktu, który również wychodzi od dłuższego czasu. Tutaj mamy Baby Day, Klimka i Śledzia. Dosyć drastyczna historia. Tak więc tutaj musimy się nastawić na, na mocną historię. Fajna, gruba krecha, tak trochę kojarzy mi się z Aurorą, którą później oczywiście też spotkamy w tym komiksie. Tutaj mamy Emilia Tanki Profesor. Mamy scenariusz i rysunki Filip Myszkowski. Tutaj też te przygody wychodziły w takich pojedynczych zeszytach. One chyba miały takie niecałe może sto stron. Też one wychodziły w czerni i bieli. Też szalone opowieści o ekipie superbohaterów. Tutaj mamy naprawdę fajną historię. Gangsta, Śledziu i na rysunkach Kurt o krecie, który naprawdę jest niepozornym zwierzakiem, a okazuje się niezłym krejzolem. Mamy tutaj naprawdę zwariowaną historię. A i tutaj mamy kolejną historię, to będzie Chmielewski na scenariuszu i rysuje tutaj Olaf Ciszak. To jest właśnie ten horror taki westernowy o tytule Blam. I naprawdę fajnie to wyszło, bo dosyć tutaj są dosyć dobre rysunki. Naprawdę klimacik tutaj jest taki westernowy, tak widać, że to jest taki dziki zachód, ale postacie są naprawdę ładnie rysowane. I mamy tutaj dosyć nietypowe zakończenie, tak więc autorzy mieli tutaj całkiem fajny pomysł na tę historię. Tutaj mamy później kolejną Fantazmata, Koleje Losu i tutaj mamy z dedykacją dla Adriana Madeja. Tutaj mamy autorów, to jest Kowalski i Gosieniecki. Mamy tutaj takie różne dziwne postacie, które tworzą taki mroczny klimat. Historia taka, która dosyć daje do myślenia i trzeba sobie tak troszkę przy niej posiedzieć i pomyśleć. Później mamy Toshiro, czyli postać, którą również znamy, stworzona przez Clarence'a Witherspoona. Mamy tutaj przygodę naszego samuraja mechanicznego, która jest taka dosyć odjechana, ale dosyć fajnie się to czyta. Rysunki dosyć fajne, dużo mroku jest tutaj. I nasz ten samuraj musi się zmierzyć z jakimiś psychopatami.
Tutaj mamy krótki epizod z bohaterką, którą wcześniej wspomniałem, czyli z Aurorą. Scenariusz Maciej Jasiński, rysunki Jacek Michalski. Tak więc autorzy, którzy byli odpowiedzialni również za te stare przygody z tą bohaterką. Mamy tutaj dosyć fajną historię, ale niestety ona się kończy takim cliffhangerem. Jeśli miałbym czekać na to kolejne dwadzieścia lat, no to trochę słabo. Tutaj mamy niespodziankę taką w postaci kolorowej historii. I mamy tutaj dosyć ładnie narysowaną historię. Jest to jakiś taki sci-fi, też taka jakaś dystopia. Mamy tutaj autorów Śledziu i Gosieniecki. Dosyć ciekawie napisane i narysowane i można powiedzieć, że mamy tutaj nawet jakiś taki morał w tej historii. Tak więc możemy się tutaj spodziewać czegoś głębszego nawet. Tutaj mamy takie całostronicowe rysunki. Tutaj mamy Wiedźmina w wykonaniu K R L-a. Tutaj mamy Toshiro Clarence'a Witherspoona. Tutaj mamy Wiedźmina rysowanego przez Śledzia. Fajny dodatek. Tutaj mamy Cyberpunk, czyli Gang Wąsaczy Marka Lachowicza. Tutaj mamy Pana Wiedźma. A tutaj mamy krótką historię z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem autorstwa Śledzia. Zarówno za scenariusz, jak i za rysunki właśnie on odpowiada. Dosyć krótka, kolorowa i dosyć taka zwariowana historia. A tutaj mamy później dział z publicystyką. Mamy tutaj kilka artykułów dosyć ciekawych. Tutaj mamy wspomnienie Andrzeja Janickiego, bo tak jak wiemy, Andrzej Janicki zmarł. Mamy tutaj wspomnienie właśnie trzech autorów, którzy byli mniej lub więcej powiązani z produktem, którzy byli znani w tych ubiegłych latach. Tutaj mamy właśnie wspomnianą twórczość tego autora. Rysunki dosyć miał takie specyficzne, takie rozpoznawalne. Był dobrym autorem. Nie miał może zbyt dużo rzeczy, które zostały wydane gdzieś tam oficjalnie, ale fajnie naprawdę rysował. Tutaj mamy kolejnego autora, który niestety odszedł, czyli Bartosz Słomka, autor z Wrocławia, współpracownik między innymi Fila, z którym tworzyli razem komiksy. Tutaj mamy podsumowanie dwóch dekad bez produktu, co w międzyczasie wyszło, co mogliśmy dostać oficjalnie na naszym polskim rynku. Później mamy wspomnienie kolejnego autora, czyli Adriana Madeja. Później mamy topkę komiksową, tutaj mamy Polskę, tutaj mamy top produkt.
I później mamy jeszcze topkę komiksów zagranicznych. Tutaj mamy artykuł o ekipie Powers, wydawaną przez chyba Image w Stanach i która była pisana przez Bendisa. Fajny artykuł. Ciekawy, bo nie znałem tej ekipy, ale wydaje mi się, że mógłbym widzieć kiedyś ten serial. Komiksu nie znam. Tutaj mamy kolejny artykuł. Mamy okładki płyt muzycznych. Także nawet nie spodziewałem się, że tylu autorów komiksowych tworzyło płyty. Szczególnie, że większość tych płyt to muzyka punkowa, z którą tak nie miałem za bardzo do czynienia, bo więcej to słuchałem hip-hopu. Jest tutaj jedna może wspomniana płyta hip-hopowa, właśnie jest okładka Ostrego, czyli łódzkiego rapera. Mamy dosyć obszerny ten artykuł i dużo okładek płyt, także naprawdę dla mnie ciekawy bardzo artykuł. Na końcu, na końcu jeszcze mamy pocztówki z Miami, czyli powrót do przeszłości, do lat osiemdziesiątych i do serialu oczywiście Miami Vice. I tutaj mamy opisane trzy jakieś takie starsze komiksy. Artykuł jest zatytułowany Biały Kruk. No i na końcu fajny taki dodatek, gdzie można sobie zbierać na przykład jakieś wrysy lub podpisy autorów. Mamy wyznaczone na to miejsce. Może kiedyś się to przyda. Tak więc tak wygląda produkt najnowszy. Ja osobiście polecam, bo dla mnie naprawdę to była bardzo miła lektura, fajna rozrywka i czekam na kolejny taki produkt. Kultura Gniewu dwa tysiące dwudziesty czwarty, końcówka roku. Mam nadzieję, że może w tym roku wyjdzie kolejna część. Tak więc mamy tutaj kilka fajnych historii, wielu dobrych artystów, którzy mają pomysły zarówno te komediowe, jak i te poważniejsze, fantastyczne. Mamy tutaj sporo fajnych rysunków, dużo informacji, jeśli chodzi o publicystykę. Zostało to wydane naprawdę świetnie przez Kulturę Gniewu. Mamy tutaj naprawdę dużo stron, jest ponad ich dwieście. Fajny format, także nie trzeba się gdzieś tam wysilać, żeby takie małe rysuneczki sobie oglądać w takich małych formatach. Czekam na kolejny, a w międzyczasie mogę Wam pokazać, co można znaleźć tych autorów, którzy wykonywali pracę do produktu w ich jakichś solowych dokonaniach, zarówno tych starszych, jak i tych nowszych.
Jeśli chodzi o Jeża, to chyba najwięcej tego mamy na rynku, bo zarówno te nowsze rzeczy, wydane właśnie w takich małych zeszycikach, wyszły już chyba trzy czy cztery numery, tak więc można sięgnąć po nowe przygody. Mamy te starsze wydania egmontowe, które wychodziły w takich dużych albumach. Są dostępne jeszcze nawet w różnych antykwariatach, ewentualnie z drugiej ręki. Jest sporo tych starszych przygód. Mamy również te starsze przygody wydane w tych wydaniach zbiorczych, które tworzą taką również panoramkę. Jeśli chodzi o Wilka, to wychodzą również co jakiś czas takie duże zeszyty, czarno-białe, przygody komediowe, treść tylko dla dorosłych, bo tutaj mamy naprawdę cięty język. Ci, co na, zapewne znają Wilka, to wiedzą o tym. Jeśli chodzi o komiksy Fila, to może być trochę ciężko z dostępnością, bo one też szybko schodzą, także jak coś, to ewentualnie z drugiej ręki można kupić. Ja ostatnio znalazłem dwa komiksy w antykwariacie. Tutaj mamy przygody Ryszarda i Mariana, a tutaj jest Piwnica i przygody Myszki i Kota, czyli tych postaci, które występują w produkcie. Ewentualnie można zdobyć coś takiego na jakichś festiwalach albo jakichś eventach komiksowych. Właśnie na ostatnich Złotych Kurczakach kupiłem sobie tą Gwiezdną Nabojkę, czyli można powiedzieć taka parodia Gwiezdnych Wojen. Naprawdę fajna lektura, szalona, ale radosna. Super się to czyta. W czerni i bieli, ale naprawdę dobra lektura. Jeśli chodzi o Andrzeja Janickiego, tak jak wcześniej wspomniałem, nie ma tego dużo, ale możemy znaleźć właśnie taki album, który jest podsumowującym albumem twórczości właśnie Andrzeja. Mamy tutaj Napalony na komiks, mamy tutaj dużo tych historii, które nie zostały wydane nigdzie. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Duży album, dużo stron tutaj mamy, tak więc dla fanów polskiego komiksu idealne. Jeśli chodzi o Janickiego, Jasińskiego, Michalskiego, Różańskiego oraz Śledzińskiego, bo mamy tutaj wielu autorów, to zapewne Aurora będzie dobrym komiksem. Fajna historia, jest to połączenie kilku różnych epizodów, świetnie się to czyta. Rysunki takie szalone, czarno-białe, ale naprawdę fajny komiks. Jeśli chodzi o twórczość Śledzia, nie mam może zbyt wiele tego. Mam tutaj jedną z części na szybko spisane. Tutaj jest dwa tysiące do dwa tysiące dziesięć. Można powiedzieć, że to taka obyczajówka, ale jeśli chodzi o komedię, to zapewne to jest na dobra pozycja. Tutaj mamy Wartości rodzinne, wydanie zbiorcze, wydane przez Kulturę Gniewu. Także Dobre czytadło. Jeśli ktoś chce się pośmiać, to można sięgnąć właśnie po to. No i klasyka, Osiedle Swoboda. Tutaj jest pierwszy tom. Jeśli ktoś lubi akurat właśnie opowieści takie osiedlowe, mocna obyczajówka, dużo ostrego tekstu i to są właśnie bohaterowie, którzy również występują w produkcie. Wydaje mi się, że fani polskiego komiksu znają to, a jeśli jeszcze ktoś nie zna, to również polecam. No i to by było na tyle. Produkt, naprawdę fajne czasopismo, czekam na więcej. Mam nadzieję, że się doczekam. Tyle ode mnie dziś. Pozdrawiam, cześć.